Witam Was, widzowie, w dzisiejszym odcinku ze stacji Opole Główne, Główne, przepraszam, e, w sumie od razu po szkole, tutaj e, dziadek mnie wziął, zawiózł na dworzec, e, jakby oczywiście nie mam plecaku ze szkoły, tylko z Mikole, na Mikolenie. E, no i już widzieliście na początku, już złapałem e, zielonego jamnika, może sknocone, ale złapałem. Intercity Piast do Gdyni. I mamy manewry tam kibelka, Pol Regio. Regio, Boże, widzowie. Takie. Zobaczmy, czy to klasyczny? Nie, to nie klasyczny. I mamy wjazd pociągu Regio z Wrocławia Głównego. I już został podany semafor T B jeden. No i będzie manewrował impuls. I wjeżdża pociąg Intercity Hetman z Hrubieszowa i Lublina do Zielonej Góry. Aby część wagonów do Wrocławia. E P zero dziewięć zero osiemnaście z pociągiem Intercity Hetman. I wjeżdża również Intercity Piast.
Widzę, miałem nagrać Intercity Fredro, relacji Białystok-Wrocław ogólnie, no ale się okazało rano, że to wszystko dwutorowe, o to jeszcze lepiej. Patrzę teraz w rozkład sto dziesięć minut. To dość dużo opóźnienia, szkoda, że nie złapiemy Fredra, ale to następnym razem yy, złapię się w jakichś innych okazjach. A dzisiaj na przykład jeszcze Orzeszkowa, no i wiele innych składów. Uważa się Orzeszkowa opóźnieni bardziej niż Wawel, bo Wawel ma już dziesięć. Jakby no, ale Orzeszkowa ma być przed Wawelem. No, jeśli się na przykład Orzeszkowa spóźni trzydzieści minut, to już nie złapie. I wjeżdża skład Regio relacji Racibórz-Wrocław Główny.
Który jest stacji Gliwice przez stację Strzelce Opolskie o drugiej czwartej przy peronie pierwszym. Pociąg Regio do stacji Gliwice przez stację.
I odjeżdża pociąg Regio do Gliwic. I wjeżdża skład Regio do Raciborza. Nie, do Kędzierzyna-Koźle z Wrocławia. I wjeżdża pociąg Regio z Gliwic.
Pociąg Regio do stacji Gliwice przez stację Strzelce Opolskie stoi na torze trzecim przy peronie pierwszym.
A obok, jakby tutaj ten opolski Impuls sto, skład do Gliwic.
Pociąg Regio do stacji Gliwice przez stację Strzelce Opolskie stoi na torze trzecim przy peronie pierwszym. Planuję odjazd pociągu o godzinie piętnastej trzydzieści cztery.
I mamy tutaj klas, nie, jaki klas? Szkodę C T L Logistic z cysternami. Skład się właśnie zatrzymuje. I mamy wjazd pociągu Intercity Matejko do Szczecina Jeleniej Góry i Jeleniej Góry. I wjeżdża skład Regio do Raciborza. I za chwilkę odjedzie pociąg Intercity Matejko do Jeleniej Góry i Szczecina. Była zapowiedź, że wjedzie pociąg T L K Orzeszkowa do Warszawy z Jeleniej Góry, więc czekamy.
Pozdrawiam mechanika, to bardzo duży R P jeden dał. No na początku myślałem, że to takie trochę niemiłe jest, bo krzyknął do mnie przez okno i do takiego drugiego pana, co nagrywał też. E, nie znam w ogóle, ale pozdrawiam, jeśli ogląda. E, że nie mamy co robić innego w życiu. No jakby <laughs> ja mam, ale jak wolny czas, no pasję po prostu są, no. Takim jeszcze niemiłym głosem, ale okazało się, że nie wiem, jak to określić. Najpierw taki niemiły, teraz taki R P jeden dał. Poszło mocno. Też teraz tak jak piszę z kolegami, mógł to też zrobić, bo to nie ten cichszy, jak jest te R P jeden, nie wiem jak to w maszynie, jak ktoś gra, to ma S i tam A, no i te S to jest takie mocniejsze i on, nie wiem, albo specjalnie to mocniejsze, żeby mi zepsuć nagranie też, bo to też mógł tak zrobić, ale bądźmy dobrymi myślić, że tak <laughs> specjalnie to nie zrobił. No ja idę. No ja raczej czekam na Wawela, bo już jest po planowym odjeździe tak naprawdę. dwadzieścia minut w plecy ma, a już jest szesnasta dziesięć, a szesnasta jeden wjazd, więc za dziesięć minut mam Wawela. A tu wjechał skład Regio z Gliwic. Jakby nawet nie zdążyłem, nawet nie biegłem na niego. O, przynajmniej trochę mu się... Dobra, idę tu. I mamy wjazd Regio z Kędzierzyna-Koźle do stacji Wrocław Główny. No i jedzie C T Logistic, co już wcześniej jechało. Zaraz nie zobaczymy jeszcze na horyzoncie. Po raz drugi chyba wraca teraz luzem do miejsca, z którego przyjechał. Przynajmniej mi się tak wydaje. I wjeżdża pociąg Intercity Wawel do Przemyśla. Tak, z dwadzieścia siedem minut opóźnienia. zero zero trzy Intercity Wawel melduje się na stację Opole Główne.